Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. Wracamy po troszeczkę dłuższej przerwie, było to spowodowane troszeczkę sprawami technicznymi. Tutaj nie miałem troszeczkę miejsca, żeby nagrywać, bo mam remont, ale jesteśmy już z powrotem. Idziemy z grubej rury, czyli bardzo ciekawa gra kościana od wydawnictwa Egmont Geek, czyli jest to taka nowa linia wydawnicza Egmontu. Jest to gra El Gaucho, gdzie gracze wcielają się w południowoamerykańskich hodowców bydła, będą wysyłali swoich gauczów na pampę bądź też do budynku specjalnie, aby pozyskać jak najwięcej wartościowych krów, które następnie sprzedadzą i zarobią jak najwięcej pieniążków z tych krów. Gra jest od 2 do 4 graczy powyżej 10 roku życia, więc nie przedłużajmy, zobaczmy, jak gra wygląda, jak prezentują się zasady i za chwilę moja opinia. Ok, przed Wami rozłożona gra, każdy z graczy wybiera oczywiście swój kolor, bierze swoich gauczów, umieszczają gracze teraz po jednym z gauczów na jednym z wybranych budynków. Oczywiście nie będziemy mogli umieścić swojego gaucza na budynku, w którym już jest jakiś inny w tej chwili gaucz innego gracza. Musimy przygotować pastwisko zgodnie z zasadami, że wartość nie może przekroczyć 20, musi być równa bądź też mniejsza, ale jest sytuacja, że na przykład gdy dokładamy krowy po kolei, czyli mamy czwórkę, 14, dokładamy kolejny kafelek, jest to 12, więc już limit został wyczerpany, dalej już nie dokładamy. Jeżeli gramy w mniej niż 4 osoby, musimy na początku gry pozasłaniać niektóre pola, aby zmniejszyć ilość, wielkość pastwisk tutaj. Przygotowujemy takie rancho, gdzie umieszczamy wszystkie kości. Pozostałe kafelki umieszczamy w pobliżu planszy. 4 z tych kafelków wybieramy losowo, umieszczamy w tym oto miejscu i każdy z graczy dostaje z puli ogólnej 3 kafelki, wybiera z nich jeden albo dwie, w zależności jakiej wartości krów wybierze. I możemy przejść do rozgrywki. Gracz będący graczem pierwszym, czy posiadający taki oto znacznik czarnego gaucza, bierze wszystkie kości, rzuca nimi, wybiera spośród tych wszystkich kości dwie i wykonuje dzięki nim akcję. Będziemy wykonać maksymalnie do dwóch akcji, czyli każda kość przypisana do jednej akcji, bądź też połączyć te wartości i wykonać jedną akcję. Co gracz będzie mógł zrobić? Gracz będzie mógł przede wszystkim umieścić swojego gaucza dzięki tym kościom na pastwisku, na jakiejś krowie o danej wartości jak ilość oczek na kości. Mamy dwie możliwości umieszczania gauczów na krowach. Możemy umieścić gaucza w pozycji pionowej bądź też poziomej. Jeżeli chcemy umieścić gaucza w pozycji pionowej, musimy spełnić wartość oczek, jaką ma wartość krowy, czyli gracz używając tej szóstki, będzie mógł postawić swojego ludzika na tej krowie o wartości 6. Czyli po prostu ta krowa będzie już tak jakby jego, ale jeszcze jej nie zdobywa.
Będzie mógł on również położyć swojego gaucza w pozycji poziomej, jeżeli będzie chciał zdobyć, tak jakby zarezerwować sobie na później krowę większej wartości. Wtedy patrzymy na te liczby o mniejszej wartości, w tym wypadku również 6, ale wtedy gracz kładzie takiego gaucza w pozycji poziomej. Dopiero w kolejnej turze, w kolejnej jego turze będzie mógł użyć ponownie szóstki, aby tego gaucza podnieść do góry i później ewentualnie taką krowę zdobyć. Gracz będzie mógł również używać kości do umieszczania swoich gauczów do budynków. W każdym budynku gracz może posiadać jednego ludzika i w zależności w jakim budynku chcemy umieścić swojego ludzika, musimy mieć odpowiednie kości. W tych trzech budynkach wymagane jest od nas 1, 2 lub 3 na kości, w tym 4, w tym 5, w tym 6. Graczowi pozostała czwórka, więc umieszcza swojego gaucza na przykład w tym oto miejscu. Jeżeli miałby już takiego ludzika na tym budynku, nie może tutaj położyć tego gaucza. Jak gdy kładziemy ludzika, nic się nie dzieje. Dopiero w kolejnych rundach, zdejmując takiego ludzika, będziemy mogli ten budynek aktywować. A akcje mamy przeróżne, możemy sprzedawać stada, możemy mieć jakąś wirtualną kość, możemy kraść krowy, możemy dzięki tej akcji podnosić naszych leżących gauczów tutaj na krowach, bądź też dobrać kafelki z tego oto stosu, położyć go na jakimś pastwisku, o ile jeszcze tam jeszcze miejsce, i położyć tam swojego pionowo gaucza. Także akcji mamy troszeczkę do dyspozycji, które urozmaicają nam rozgrywkę. W momencie, kiedy wszyscy gracze wybiorą dwie kości i wykonają swoje akcje, runda się kończy i gracze będą sprawdzali coś sytuację na pastwisku. Gracze sprawdzają, czy na danym pastwisku jest takie zapełnione pastwisko. Na czym polega zapełnione pastwisko? Jeżeli na każdej krowie w rzędzie leży bądź stoi jakiś gaucz, wtedy gracze będą mogli zabierać krowy do siebie i ewentualnie te krowy sprzedawać. Jeżeli występuje sytuacja w ten sposób, że na jakimś stadzie stoi tylko jeden gaucz, no to niestety tutaj się nic nie dzieje, pozostaje to tak jak było i tutaj nie zbieramy krów. Ale przypuśćmy, sytuacja jest taka, mamy trzy krowy zajęte przez trzech graczy i te krowy wędrują do graczy, czyli gracze zabierają te krowy i umieszczają je przed sobą. W momencie, kiedy gracz będzie posiadał, dla przykładu, Taką oto sytuację, bo dokładając krowy musimy trzymać się zasady, układamy je wartościowo rosnąco bądź też malejąco. Gracz ma taką sytuację, gracz żółty i przypuśćmy tutaj stado jest zapełnione, gracz żółty zabiera taką ósemkę i dokłada ją dalej. Ta wartość niestety jest niższa od tej, więc gracz tej krowy tu nie może dołożyć. Więc gracz musi sprzedać te stado, te dwie krowy, a sprzedajemy je w taki sposób, że liczymy największą wartość krowy w danym naszym stadzie i mnożymy przez ilość kafelków w tym stadzie. Czyli gracz za te krowy otrzymałby 20 punktów, 20 pieniążków i przesuwa to na torze swojej punktacji. Następnie te kafelki odrzuca, a ta krowa staje się początkiem nowego stada gracza. Jest opcja, że możemy taką krowę wsunąć troszeczkę niezgodnie z zasadami. Dzięki akcji tego budynku, mając tutaj gaucza, gracz może tego gaucza zabrać i tą krowę wsunąć pomiędzy, czyli zwiększyć tutaj wartość swojego stada, więc sprzedając takie stado otrzymałby już 30 pieniążków. I następnie uzupełniamy stado, dane pastwisko zgodnie z zasadami, przechodzimy dalej. Gdy kafelki się wyczerpią, gra się kończy, gracze będą sprzedawali swoje stada o normalnych zasadach i będą sumowali punkty. Gracz, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa grę. Ok, moi drodzy, zobaczyliście, jak prezentuje się El Gaucho na stole i muszę powiedzieć, że wizualnie wygląda ona ok, grafiki są przyzwoite, mi się podobają, jakoś nie rażą w oczy, na planszy wszystko bardzo dobrze widać, wszystko jest czytelne, mamy bardzo fajną zagrodę, taką w 3D, gdzie rzucamy kośćmi, naprawdę to robi wrażenie. Zasady, czyli instrukcja naprawdę jest krótka, bardzo szybko możemy się nauczyć zasad, ale gra daje nam sporo, sporo możliwości taktycznych i strategicznych. Naprawdę możemy tu pokombinować, jest sporo zabawy. Na przykład to, że wybierając dwie kości spośród wszystkich leżących, musimy wybrać takie, które albo wykorzystamy każdą oddzielnie, czyli wykonamy dwie akcje w swojej kolejce, albo połączymy wynik i zrobimy jakąś jedną lepszą akcję, czy też zarezerwujemy sobie lepszą krowę, lepszą wartościową krowę. To jest bardzo ciekawe. Ciekawe jest to, że możemy również naszych gauczów umieszczać tutaj na pampie, gdzie leżą krowy.
I tam będziemy układali tych naszych, jak widzieliście, gauczów pionowo bądź też poziomo. To też jest bardzo ważne taktycznie i strategicznie, umiejętnie rozstawić naszych tych ludzików, zaklepać sobie te krowy na później, kiedy będzie możliwość zdobycia tych krów. Z drugiej strony gracze mają też możliwość umieszczania swoich gauczów w budynkach specjalnych, które też tutaj bardzo fajnie są aktywowane. Nie w momencie, kiedy wystawiamy naszego gaucza i budynek się aktywuje, tylko rezerwujemy sobie budynek na później. Ten gaucz sobie stoi i w odpowiednim momencie w naszej turze go zdejmujemy i wykonujemy akcję. To jest bardzo istotny element, umiejętnie wykorzystać naszych gauczów z tych budynków specjalnych w odpowiednim momencie. A widzieliście, już Wam opisałem, akcje jest przeróżne. Możemy kraść, podmieniać gauczów na pampie, tworzyć wirtualne kości, bodajże jeszcze tam podnosić naszych ludzików. Jest tego sporo. Jak widzieliście, zwróciliście uwagę, może jest tu taka negatywna interakcja, ale ona nie jest taka mściwa, ta interakcja. Gracze mogą sobie podbierać te krowy. Możemy zabrać komuś krowę od gracza dzięki odpowiedniej akcji z budynku, ale nie jest to aż takie bolące dla przeciwnika, bo on dostanie tylko rekompensatę za tą krowę o wartości tej krowy, a my też jesteśmy zadowoleni, bo nasz przelicznik tego stada naszego zwiększa się i też zarobimy. Także on troszeczkę gracz straci, nie za dużo, jakąś rekompensatę dostanie, więc nie ma takiej złości między graczami. Oczywiście też możliwość podbierania sobie tych krów, kto pierwszy, ten lepszy i jego jest krowa. To jest bardzo ciekawe. Gra bardzo dobrze się skaluje zarówno w dwie, czy w trzy, cztery osoby. Związane jest to tym, że używamy mniej kości i nasze pastwisko jest dużo mniejsze przy ilości dwóch graczy. Także myślę, że gdy będziecie grali w dwie osoby czy w cztery, równie dobrze będziecie się bawić. Ale oczywiście lepiej jak gramy w cztery osoby, więcej się dzieje, jest ciekawiej, ale gra działa bardzo dobrze w każdym wariancie. Może się wydawać, że gra jest losowa, mamy kości oczywiście, jest jakaś tam część losowości, rzucamy tymi kośćmi, może być tak, że te wyniki na kościach jakoś nam nie podpasują, nie zrobimy tego, czego chcemy, ale zawsze jest jakaś możliwość, zawsze coś możemy zrobić, nawet to, co nam nie będzie przydatne, czy to postawimy na krowie, czy na jakimś budynku. Ewentualnie ten budynek może się przydać w przyszłości, uwierzcie mi. Także gra bardzo ciekawa. Gra trwa tak w granicach godzinki, jest szybka, bardzo fajnie mi się w tą grę grało. Kto nie grał, kto grał w tą grę, też był bardzo zadowolony. Zasady są przystępne, jak już mówiłem, ale dają mnóstwo, mnóstwo satysfakcji z rozgrywki. Oczywiście niektórym może nie przypaść szata wizualna, ale mi się podoba, więc tutaj nie będę jakoś narzekał na to. Dla mnie naprawdę bardzo fajny tytuł. Myślę, że spokojnie takie 9 na 10 tej grze dam. Brawo dla Egmont że kolejna ciekawa gra z tej serii Egmont Geek wyszła z ich rąk i czekam na kolejne tytuły z tej stajni, z tego wydawnictwa. Mam nadzieję, że kolejne będą również tak dobre jak ta. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!